Już dziewczyną, która może wszystko już robić, pić alkohol i wszystkie inne rzeczy. Ale tu trzeba cię pasować na rycerze, muszą to zrobić rodzice, chrzestni, przyjaciele, znajomi, twój narzeczony. Uwaga, uwaga!
Tylko nie bijcie mocno!
Nie mocno, nie mocno, żeby ona przeżyła, tak? Kto pierwszy? Czyli mama... Kto?
Ania!
Teściowa. Uwaga, teściowa pierwszy zadaje cios. Uwaga.
Raz!
Brawo, teściowa! Uszanowała swoją przyszłą mama teraz, uwaga. Brawo dla mamy. Brawo, poklepać troszkę, żeby pamiętała.
Dwa! Wojtek!
Tylko pamiętajcie, że przynajmniej jeden pasik musi być taki, żeby poczuła, tak?
Dwa!
Kto teraz uderzył? Kto?
Krzysiek!
Ojczym. Uwaga. Ale odsłońcie kamerę, stańcie na bok. Proszę stanąć na bok. Proszę stanąć na bok.
Na bok, bo nie widzę!
Kto teraz? Chrzestna, uwaga, zobaczymy co chrzestna. Przynajmniej jeden pasik musi być taki, żeby ona pamiętała, że to pasowanie było. Zobaczymy, kto będzie miał męską rękę. Chrzestna. Ale chrzestna grzeczna była? Nie była grzeczna, no to zobaczymy. Jest!
Trzy!
Jeden poczuła, to już reszta może być lekki.
Wojtek!
Trzy mocne? Trzy mocne muszą być pachy. Uwaga, następna.
Nie, trzy są!
Kto teraz? Kto wali?
Ja tu będę operował.
Szwagierka. Szwagierek. Teraz szwagier, uwaga. Jest. Trzy muszą być takie, żeby poczuła.
Paweł!
Uwaga, uwaga. Odsłaniamy kamerę, proszę na bok, na bok, na boczek.
Na bok!
Teraz narzeczony mąż chrzestny. Uwaga. Jest! Ale daj jej popalić, będzie pamiętać. Uwaga, narzeczony. Aj! Żeby grzeczna była. Kto teraz? Natalia, musisz wytrzymać. Jak to wytrzymasz, to już żyjesz. Kto teraz wali? Przyjaciel. Uwaga, przyjaciel po przyjacielsku pas będzie. Proszę na bok odsłonić. Natalia już jest wykończona, ona już nie ma siły. Już nie ma siły, ona jest wykończona. Uwaga, proszę odsłonić kamerę. Na boczek.
Uwaga, ona musi to przeżyć, pamiętajcie. Tak, żeby przeżyła. Odsłaniamy wizjer. Musi być wizjer, tutaj wszystko trzeba utrwalić. Odsłaniamy na boczek, panowie. Natalia do tyłu. Uwaga, brawo, to brat chyba. Brawo. A teraz kto, przyjaciel? Brat? Przyjaciel, uwaga. Biedna Natalia, ona już ma dość. Ona już ma dość.
Wojtek, liczysz?
Nie liczyłem. Lipa.
Natalia?
Ale tak już lekko, dajcie, żeby ta dziewczyna przeżyła dzisiaj, tak? Już tak delikatnie, delikatnie, ona już te trzy pasy miała. No, tak delikatnie, żeby ona już miała siłę do domu wrócić, a nie, kurde, płakała, że nie może usiąść. Ciotka, uwaga, ciotka. Dorota. Brawo, brawo. No, Natalia była grzeczna, ciotka to doceniła. Teraz przyjaciel chyba, tak? Brawo.
Ja mówiłem, że jej przypierdolę.
Delikatnie i przyjaciółka, przyjaciółka. O, super. Pasowanie na rycerza, jesteś już dorosła, Natalia, nie przejmuj się. Zaraz wypijesz wódeczkę. Aj! Na koniec chłopak musi pocałunek dać Natalii, że wytrzymała. Przyjaciel teraz? Czy rodzina?
Oktawian!
Ale dał jej. O Jezus, ona będzie go pamiętać. Zobacz, kto to był.
Oktawian!
Jak przyjdziesz, to już piwa nie postawi Natalia. Kamery tylko nie ruszać. I teraz kto? Wujek? Wujek! Ostatni wujek, uwaga. Wujek, żeby ona przeżyła. Jest, super. Wujek jest, okazał się super gościem.
Dobra, jest 18!
Jest okej. Natalia, chodź tutaj. Słuchaj, kamerę skieruj tutaj. Halo, Paweł. Kamera. Natalia, jak się czujesz po tym przejściu? Pokaż.
Zajebiście!
Zostałaś pasowana na rycerza. Jesteś dorosłą?